Okej, chyba jest już. Jeśli ktoś tam jest, to napiszcie mi, czy mnie słyszycie. Okej, bo chcę zobaczyć, czy wszystko działa. Chyba jest. Dobra. <laughs> Dobrze, cześć wszystkim. Tu Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego C E L. Połączyłam się z Wami na żywo, bo chciałam Filipowi odpowiedzieć na jego pytanie w związku z ostatnim filmem, który wrzucałam. Filip się mnie zapytał, kiedy możemy pominąć of przy all, tak? Czy, czy zawsze musi być of, czy nie? Zobaczcie, przygotowałam taką tabelkę, żeby Wam to wyjaśnić. I zobaczcie, tutaj dałam trzy zdania. All students love books, all of the my students love books i ostatnie, all of them love books. I zobaczcie, teraz po, poopowiadamy sobie troszeczkę o tych zdaniach. Zobaczcie, all students love books. Tutaj mówimy ogólnie o uczniach, tak? Czyli all students in general. Wszyscy uczniowie kochają książki. Bez względu na to, czy to prawda, czy nie. Powiedzmy, że ktoś sobie takie zdanie powiedział, czyli ogólnie wszyscy uczniowie. I tutaj w takim przypadku, kiedy mówimy, kiedy mamy jakiś taki ogólny rzeczownik, tak? Albo w liczbie mnogiej, albo to może też być rzeczownik niepoliczalny, to wtedy nie damy of, tak? Dlatego tutaj napisałam no of. <laughs> A w drugim zdaniu, zobaczcie, mamy all of the students albo all of my students. Tutaj mówię już o jakiejś konkretnej grupie uczniów, tak? Czyli wszyscy moi uczniowie albo wszyscy uczniowie all of the students in this class, na przykład wszyscy uczniowie na tych zajęciach albo z tej klasy, tak? Lubią, kochają książki. Czyli kiedy mówię o jakiejś konkretnej grupie osób lub rzeczy, to wtedy of jest opcjonalny, tak? Czyli można go dać, ale nie trzeba. Um, ok, widzę, że tu mam, czekajcie, bo tu jest błąd, tutaj ma być jedno f. <laughs> Poprawię to potem, żebyście źle sobie nie przepisali tej notatki, ok? Tutaj jest, tutaj jest błąd zrobiony. Czyli tutaj, jeśli mówię o jakiejś konkretnej grupie e, rzeczy lub osób, wtedy nie, możemy dać of, ale nie musimy, tak?
Na konkretną grupę będzie wskazywać to, że mamy tutaj te the, albo my, albo your, albo her, his students, ok? Czyli tutaj będziemy wiedzieć, że to jest jakaś konkretna grupa. No i jeszcze to ostatnie zdanie. All of them love books. Czyli oni wszyscy, tak? Kochają książki, albo wszyscy z nich kochają książki. I tutaj mamy przykład zdania z zaimkiem them, to jest zaimek. I jeśli mamy zaimek it, na przykład us, you, them, to wtedy nie możemy pominąć of, ok? I wtedy of jest obligatory, czyli obowiązkowe. Filip, mam nadzieję, że odpowiedziałam na Twoje pytanie co do naszej ostatniej lekcji. Czyli jeszcze raz szybciutko podsumuję. Jeśli mówimy ogólnie, tak, o osobach lub rzeczach, to wtedy nie dajemy w ogóle of. Jeśli mówimy o konkretnej grupie osób lub rzeczy, to of jest opcjonalne. A jeśli używamy of, jeśli używamy all z zaimkiem, to wtedy musimy te of dać. Mam nadzieję, że jest to jasne. I mam nadzieję, że mnie widzieliście. Czekajcie, popatrzę, czy ktoś w ogóle jest tutaj z nami. Nie ma nikogo. <laughs> Chciałam sprawdzić, jak to działa. Ostatnio coś było z dźwiękiem nie tak, teraz troszeczkę inaczej, z innym mikrofonem nagrywam i mam nadzieję, że będzie to wszystko słychać. Dziękuję Wam już za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmie. <laughs> Gosia Piecha, Centrum Języka Angielskiego C E L. Cześć.